Witam Państwa w Forum Panoramy. Moi dzisiejsi goście, profesor Janusz Zarębski, rektor Uniwersytetu Morskiego w Gdyni i kapitan Rafał Szymański, komendant Daru Młodzieży. No dzisiaj wyglądało to niezwykle. Wychodzący Dar Młodzieży z mgły, właściwie nikt sobie nie mógł wyobrażać piękniejszej scenerii zakończenia tego rejsu niepodległości. Ale zobaczmy. Dziś do Gdyni po trwającym trzysta dwanaście dni rejsie powrócił Dar Młodzieży. Podczas rejsu Niepodległości odwiedził osiemnaście krajów, między innymi R P A, Mauritius, Singapur, Hongkong, Panamę, Kolumbię i Bahamy. Zawinął do dwudziestu dwóch portów, między innymi do Kapsztadu, Dżakarty i Osaki. Na jego pokładzie znalazło się tysiąc młodych ludzi, w tym czterystu wyłonionych w ramach specjalnego konkursu. Panowie, wielkie, wielka kulminacja tego wielkiego wydarzenia i tego wielkiego rejsu. Panie rektorze?
To wielkie wydarzenie. Wielkie wydarzenie dla naszego uniwersytetu, dla Gdyni i dla Polski. Statek po opłynięciu naszego globu szczęśliwie w doskonałej, świetnej kondycji wrócił do swego macierzystego portu, do Gdyni.
Jak pan patrzył dzisiaj na, na, na tę jednostkę, na tych ludzi, którzy znajdowali się na pokładzie, ale też i na tysiące ludzi, którzy chciało was przywitać, to miał pan takie wrażenie, że jest to rzeczywiście taki moment, w którym ta Polska morska mogła zaistnieć w polskiej przestrzeni publicznej?
Z pewnością zaistniała Polska Morska, zaistniał uniwersytet. To jest doskonały, to był doskonały moment do promocji Polski w świecie. A tłumy zebrane dzisiaj na skwerze, które witały nasz powracający z dalekiej podróży statek, świadczą o tym, że nasze społeczeństwo jest zainteresowane żywotnie tym, co się dzieje w, na morzu, w gospodarce morskiej. Je, jesteśmy im bliscy.
Jak pan dowodził dzisiaj darem, to miał pan poczucie takiego ważnego wydarzenia, które skupiło uwagę całego kraju?
Oczywiście, tak, tak. W pewnym sensie duża trema, bo te, taka ilość ludzi, ta mgła. Baliśmy się, że nikt nas nie będzie w ogóle widział <laughs> przez moment, ale się okazało, że, że w zasadzie to chyba plastycznie całkiem nieźle wyglądało i wynurzyliśmy się z tej mgły i, i, i te tłumy ludzi, te oklaski i uśmiechnięte twarze, dużo emocji pozytywnych.
Ja odnoszę takie wrażenie, że było to też takie wydarzenie, które pokazało młodemu pokoleniu i to zarówno tym, którzy, tym szczęśliwcom, którzy znajdowali się w czasie tej podróży w tych zmieniających się załogach na pokładzie Daru, ale też i setkom tysięcy Polaków, którzy znajdują się nie tylko zresztą w Polsce. No, Taki moment dumy, że ten Dar Młodzieży odbywa tę podróż i że jest widoczny właśnie w tym szczególnym roku dla Polaków.
No, to jest, to jest, to była wyjątkowa okazja, tutaj nie ma dwóch zdań i, i proszę mi wierzyć, że, że nie ma lepszego miejsca, żeby młodych ludzi nauczyć morza, niż Dar Młodzieży. To jest, nikt, nikt, nic lepszego nie jest w stanie wymyśleć. To jest wspaniała sprawa i, i proszę rozmawiać z tymi młodymi ludźmi, co oni przeżyli.
A jak pan na nich patrzył, to miał pan takie wrażenie, że to jest pokolenie, z którego my będziemy za wiele lat dumni? Czy to jest pokolenie, które na przykład nadaje się do ciężkiej pracy marynarza, niezależnie od tego, że dzisiaj jest, są komputery i G P S-y, ale jednak wciąż to jest morze?
Ja przez cały rejs to powtarzam. Byłem zawsze z nich dumny i nigdy mnie nie zawiedli. I, i nie dam złego słowa powiedzieć, chociaż wiadomo, narzekamy na młodzież, na nas też narzekano, ale oni są wspaniali. Może nie wszyscy na to morze wrócą, ale to są takie, takie momenty w życiu, że może wielu z nich zrozumiało więcej niż, niż wiedzieli wcześniej o życiu, o wszystkim. Życie na statku nie jest łatwe, szczególnie dla młodych ludzi, którzy są przyzwyczajeni do komfortu, nieograniczonego dostępu do internetu i, i tak dalej, a, a dar uczy pokory wobec ciasnoty, wobec obowiązków tak prozaicznych jak sprzątanie toalet, czy pomaganie w kuchni, czy mycie pokładu, czy malowanie, takie rzeczy. To, to, są, to mi się wydaje, że to jest bardzo ważny aspekt szkolenia na morzu.
Panie rektorze, to, to też taki trochę historyczny powrót do tych słynnych rejsów, które odbywał jeszcze Lwów, a potem Dar Pomorza, takie też pokazanie pewnej kontynuacji.
Tak, oczywiście to, to jest w dziejach historii polskiej bandery trzeci tego typu wyczyn. Po raz trzeci statek, żaglowiec pod polską banderą opływa świat. Pierwszy rejs historyczny, kiedy po raz pierwszy świat zobaczył polską banderę, to rejs, słynny rejs Daru Pomorza w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim trzydziestym czwartym. Dar Młodzieży, kontynuа-, który jest kontynuatorem legendarnego Daru Pomorza, zresztą sam już jest legendą. To jest drugi rejs tego statku, pierwszy wokół kuli ziemskiej. To były lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem, a teraz opłynął Ziemię po raz drugi. Teraz na statku Mieliśmy ponad dziewięćset, a dokładnie dziewięćset czterdzieści osiem młodych ludzi, zarówno studentów Uniwersytetu Morskiego, jak i laureatów konkursu, który zorganizowało ministerstwo. Czyli z jednej strony przez morza i oceany płynęli młodzi ludzie, czyli nasi studenci, w pewnym sensie przygotowani do pracy na morzu, ponieważ odbywali w ten sposób swoją rutynową, wynikającą z programu studiów, praktykę morską. Natomiast laureaci, niektórzy z nich po raz pierwszy widzieli morze, a już ze statkiem z, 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 z fregatą tej wielkości zetknęli się po raz pierwszy. Oni musieli również sprostać tym zadaniem. Oni również byli traktowani na równi z naszymi studentami.
To był też wyjątkowy rejs, bo w, na tym no, swoistym półmetku była ta Panama. No zobaczmy, jak to wyglądało. Kulminacyjnym punktem rejsu Niepodległości był udział żaglowca w Światowych Dniach Młodzieży. Podczas wizyty w Panamie załoga Daru Młodzieży uczestniczyła w audiencji u papieża Franciszka. Głowy Kościoła katolickiego nie udało się niestety zaprosić na pokład fregaty, ale możliwość spotkania z Ojcem Świętym była dla żeglarzy wyjątkowym przeżyciem. Uczestników rejsu na pokładzie odwiedziła za to Agata Duda, żona prezydenta Andrzeja Dudy. Tutaj się splotło kilka okoliczności, no i dzięki temu ten rejs rzeczywiście był zupełnie wyjątkowy.
<clears throat> Tak. Panama była głównym portem w rejsie Niepodległości. Pod Panamę był organizowany kalendarz i zawijaliśmy do portu w taki sposób, ażeby trafić właśnie w ostatnim tygodniu stycznia do Panamy w ramach obchodów Światowych Dni Młodzieży. Przygotowania do tego niezwykłego wydarzenia, czyli spotkania z Ojcem Świętym, trwały ponad rok. Byliśmy jedyną delegacją zagraniczną, którą Ojciec Święty przyjął na audiencji prywatnej. To była czterdziestoosobowa grupa naszych studentów, laureatów, załogi, pan kapitan, pan minister. Ojciec Święty przyjął nas na audiencji piętnasto-dwudziestominutowej. Otrzymał od nas trzy podarunki. Specjalnie namalowany przez polskiego malarza obraz ilustrujący dar pod pełnymi żaglami na wzburzonym morzu, album ilustrujący rejs, dotychczasowy rejs od Gdyni do Panamy i czapkę marynarską z prośbą o poświęcenie tej czapki. Ale najważniejszym prezentem, który my otrzymaliśmy od Ojca Świętego, oprócz jego błogosławieństwa, otrzymaliśmy jego własnoręczny wpis do Księgi Pamiątkowej Daru Młodzieży. To, to jest wy, wydarzenie wyjątkowe, wzruszające, niepowtarzalne. Po raz pierwszy w dziejach tego statku, no, dziejach polskiej bandery.
Gdy mówimy o tych wyjątkowych wydarzeniach, no to też musimy popatrzeć na to z perspektywy no, naszego, na, naszej fregaty szkolnej. To dla niej jeszcze jest duże wyzwanie, bo jest to fregata, do której przyzwyczailiśmy się, że zastąpiła Dar Pomorza, czyli jest tym młodszym okrętem, ale już jednak minęło bardzo wiele lat od budowy Daru Młodzieży.
No, Dar Młodzieży jest, nie jest młodym statkiem, nie ukrywajmy tego. trzydzieści siedem lat to już nie jest młodzieńczy wiek dla statku, ale udowodnił, opływając świat dookoła, zwłaszcza Pacyfik w listopadzie, północny Pacyfik w listopadzie, że nadal jest statkiem w stu procentach sprawnym, doskonale radzącym sobie w złej pogodzie. Także ja mogę o Darze tylko w superlatywach powiedzieć.
I ja o to pytam, dlatego że dzisiaj pan minister Gróbarczyk wspomniał o budowie nowego statku szkolnego. Zobaczmy. Popłynęliście w świat, by powiedzieć, że Polska jest morska i za to wam dziękuję. Spoczywa na was obowiązek przygotowania takiego rejsu dla kolejnych pokoleń, mówił dziś w Gdyni minister gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej Marek Gróbarczyk. Ogłosił też program budowy nowego żaglowca, który ma zastąpić Dar Młodzieży i konkurs na jego nazwę. Wiceminister Jarosław Sellin zgłosił publicznie dwie nazwy do konkursu dla nowego żaglowca: Dar Narodu i Dar Polski. Panie rektorze, panie kapitanie, to, to potrzeba, czy to jest też taki symboliczny moment, kiedy chcemy powiedzieć, że kontynuacja nastąpi?
Tak, to, to jest zaskoczenie. Pan minister zaskoczył nas niezwykle <laughs> pozytywnie oczywiście tą informacją. Przyjmujemy ją z ogromną radością. Myślę, że jedynym problemem to jest problem finansowy i wierzę, że takie środki uda się zdobyć. Natomiast już idea zbudowania nowego statku przewijała się od wielu lat w naszych planach czy marzeniach. Pan kapitan powiedział, no, statek ma trzydzieści siedem lat. Nowego statku nie zbuduje się w rok czy w dwa lata. Rzeczywiście trzeba myśleć o jego następcy i taka idea wspaniale wpisuje się chociażby w stulecie istnienia Szkolnictwa Morskiego i Uniwersytetu Morskiego w Gdyni w przyszłym roku, dwa tysiące dwudziestym.
A jeśli mielibyśmy powiedzieć, jaki ten statek powinien być, to bardziej nowoczesny w tym sensie przygotowywania do nowocześniejszej pracy na morzu, ale na przykład bardziej komfortowy?
No, być może można osiągnąć lepszy komfort.
Proszę sobie zdać sprawę z tego, że rozwiązania technologiczne, techniczne, które były dostępne trzydzieści pięć lat temu, trzydzieści siedem lat temu, ba, trochę wcześniej jeszcze, bo to jednak budowa się wcześniej zaczyna, no to, to jest zupełnie coś innego niż mamy w tej chwili. Tu można, tu można stworzyć zupełnie coś nowoczesnego, nowoczesne wnętrza, instalacje, siłownie i tak dalej. Ale żagle muszą zostać, tu nie ma dwóch zdań.
No i musi tak naprawdę pięknie wyglądać, tak jak dzisiaj wyglądał, wyłaniając się z tej mgły przy wejściu do portu gdyńskiego. Bardzo panowie dziękuję za udział w dzisiejszym programie i za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję.